Witam Was, jestem Bartek, oto OnePlus trzy T w limitowanej serii Midnight Black.
I saw the stars within your eyes a year ago.
Na sam początek na pewno muszę powiedzieć o tym, że tak, od tego momentu OnePlus trzy T będzie moim nowym prywatnym smartfonem. I generalnie byłem już nastawiony na zakup wersji Gunmetal i już prawie kupowałem ten smartfon, natomiast tam jeden przelew nie do końca zaksięgował się tego dnia, co powinien się zaksięgować. I dzięki temu byłem zmuszony te, do tego, aby kupić smartfon dzień później po prostu. I tak się okazało dziwnym trafem, że dzień później do sprzedaży przez e, oficjalny sklep OnePlus e, wkroczyła wersja Midnight Black, której ilość egzemplarzy nie była aż tak mocno po prostu ograniczona i jeszcze dodatkowo załapałem się na taką jakby pierwszą turę wysyłki tego smartfona, ponieważ tam już potem po kilku godzinach było widać, że na tą wersję trzeba czekać około dziesięciu, dziewięciu, potem ośmiu dni. Tak więc naprawdę muszę Wam powiedzieć, że miałem szczęście i jestem bardzo szczęśliwy, że akurat tą wersję udało mi się nabyć, ponieważ od początku wersja Midnight Black naprawdę skradła po prostu moje serce. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić na takie, można powiedzieć, krótkie rozpakowanie tego smartfona. Oczywiście wiem dobrze o tym, że rozpakowanie OnePlusa trzy T już było u mnie na kanale. Natomiast chcę tutaj się troszeczkę skupić bardziej na tej konkretnej wersji kolorystycznej, ponieważ jest to naprawdę smartfon, który w moim odczuciu wygląda po prostu świetnie i, i cieszę się, że w końcu wracam do smartfona w pełni w kolorze czarnym. Jeśli chodzi o samo opakowanie, możecie zauważyć tutaj pewną zmianę, mianowicie to, że opakowanie nie jest już w kolorze białym w tej wersji, tylko jest w kolorze czarnym, co nam wskazuje oczywiście na to, że mamy do czynienia z wersją Midnight Black. Reszta wyglądu opakowania to jest dokładnie to samo, co było przy okazji zwykłej wersji tego smartfona. Tak więc zabieramy się od razu za rozpakowanie. Ok, folia z samego opakowania została już ściągnięta, jak zawsze towarzyszył temu niesamowicie przyjemny dźwięk, a my możemy się zabrać już za samo rozpakowanie, tutaj nie ma co w żaden sposób przedłużać. Tutaj również warto zwrócić uwagę na to, że ten kolor czarny tutaj z resztą pudełka w kolorze czerwonym naprawdę kontrastuje po prostu w świetny, świetny sposób. No i tak, naszym oczom ukazuje się sam OnePlus trzy T. Oczywiście front urządzenia się jakoś diametralnie tutaj nie zmienił, ale to, co się zmieniło, to jest aluminium z tyłu. Po prostu to wygląda obłędnie na żywo, naprawdę ten kolor prezentuje się bardzo, bardzo ładnie, taki matowy, czarne, matowe aluminium. Naprawdę pierwsze wrażenie jest po prostu, po prostu świetne.
Możemy sobie również zajrzeć do reszty tutaj opakowania, ale ten zestaw jakoś nie powinien się w żaden sposób, można powiedzieć, diametralnie różnić od tego, co dostajemy wraz z kolorem takim zwykłym, czyli gunmetal bądź bodajże soft gold, czyli kolorem złotym. Dostajemy tego typu jakąś wytłoczkę, tutaj papierek, dostajemy również tutaj ładowarkę Dash Charger, dostajemy również kabelek U S B typu C, który w kolorze czerwonym naprawdę wygląda również bardzo, bardzo ładnie. Natomiast możemy przejść już do mojego OnePlus trzy T w wersji Midnight Black. Oczywiście spróbujemy sobie ten smartfon na sam początek uruchomić, zawibrował, tak więc bateria jest tu w jakimś stopniu naładowana. E, oczywiście pościągam sobie tutaj folię, ściągniemy tą folijkę tutaj ochronną z frontu tego smartfona. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić, chociaż mam takie wrażenie, że jest to chyba jakiś fabryczny screen protector, ale ja jeszcze będę sobie tutaj naklejał szkło, tak więc potem to sobie zdemontuję. Możemy tutaj ściągnąć folię z tyłu, możemy ściągnąć również tutaj tą nalepkę informacyjną. No i tak, urządzenie nam się już uruchamia. Natomiast ja nadal jestem pod ogromnym wrażeniem po prostu, jak pięknie ten smartfon wygląda. Ten kolor jest po prostu obłędnie ładny. Ja cieszę się, że po używaniu złotego smartfona, za tym kolorem muszę Wam powiedzieć, że nie przepadałem, ale tak jak wspominałem na S siedem, wtedy trafiła mi się okazja cenowa właśnie na wersję złotą. Ja cieszę się, że w końcu wracam do czarnej wersji po prostu smartfona. Chociaż tutaj też widzę na sam początek, że chyba to aluminium z tyłu będzie troszeczkę zbierać smugi. To jest takie pierwsze spostrzeżenie, które tutaj zauważam, ale oczywiście to wyjdzie w praniu, w takim oczywiście codziennym użytkowaniu tego smartfona. E, tak jak mówię, pierwsze wrażenie, e, wyglądu tego smartfona w kolorze Midnight Black jest po prostu obłędne. W pierwszym rozpakowaniu OnePlus trzy T na kanale nie było wstępnej konfiguracji, tak więc możemy tutaj szybko sobie przez ten proces, e, przejść, że tak powiem. Tak więc szukamy języka polskiego, klikamy sobie dalej. Metoda wprowadzania, tutaj możemy sobie to wybrać. Łączenie siecią Wi-Fi, na razie to pominę, data, godzina, imię, nazwisko użytkownika. Możemy od razu sobie zabezpieczyć nasze urządzenie, na razie to sobie pominę. Oczywiście z przodu jest czytnik linii papilarnych. Usługi Google'a, na to się tutaj zgadzam. No i konfiguracja ukończona, tak więc ten proces jest dość szybki, chociaż tutaj jeszcze mamy taką konfigurację, czyli przyciski nawigacyjne. Klikam sobie dalej, możemy od razu sobie włączyć pewne gesty w naszym urządzeniu, to Wam pokazywałem w recenzji tego smartfona i w tym momencie już dopiero konfiguracja została zakończona. Zobaczę, z jaką wersją systemu na start to urządzenie przyszło. I jest to wersja Androida sześć zero jeden, tak więc tutaj będę musiał najprawdopodobniej zaktualizować sobie swój smartfon do wersji siedem zero Nougat. Na sam koniec jeszcze raz troszeczkę poopowiadam Wam o tej wersji Midnight Black. Pierwsza fajna kwestia, na którą tutaj zwróciłem uwagę, czyli tutaj to fazowanie drobne, które jest dookoła ekranu. Ono jest takie mniej, można powiedzieć, świecące, jest właśnie w kolorze czarnym, tutaj również przyciski, wszystko jest lakierowane w takim właśnie kolorze czarnym. Plecki w całości, w całej okazałości prezentuje się właśnie w taki sposób. Zobaczymy, jak ten materiał będzie się sprawował, że tak powiem, w codziennym użytkowaniu, czy nie będzie się to jakoś mocno rysować, czy nie będzie też zbierać jakoś mocno zabrudzeń. Na chwilę obecną, na chwilę po rozpakowaniu tego smartfona muszę Wam powiedzieć, że wygląda on po prostu świetnie. Dobra, to jest na tyle, jeśli chodzi o to takie, można powiedzieć, rozpakowanie, a także krótkie wrażenie na temat czarnej, limitowanej edycji OnePlus trzy T. Na koniec zostawiam Was również z kilkoma przebitkami tego, jak ten smartfon w tym kolorze się prezentuje. Jeśli to rozpakowanie Wam się spodobało, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.